Gwiazdę, no w końcu coś ciekawego pojawiło się w mojej paczce i to coś ciekawego z najwyższej półki, no przecież Alvarez ostatnio, on jak widziałem chodził chyba z 1 600 000 monet. 92 overalla, no statystyki jak u ikony z wyższej półki.
Plus overalla i co mamy? I mamy Marquinhosa i Felixa urodzinowego. Matko jedyna, dlaczego to musi być Barca to Glory i nie będę mógł nimi grać? Marquinhos jest warty na rynku 540 tysięcy, a João Felix 1 300 000 monet. Wow.
Zaskoczony i kto to będzie? Martial, może jakiś Brazylia, to nie wiem kto. Nie mam zielo... O! Gabriel Martinelli! Oceniony na 90, no panie i panowie, wreszcie, wreszcie jakiś przepotężny traf. To
Jest WC, Brazylia, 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 Brazylia. Jest Brazylia! Co?
Otwieram drugą paczkę. Mamy ikonę, w ogóle nie docierało do mnie, co trafiłem. No jest to Puskas, jest to Puskas. Karta warta ponad 4 miliony, 4300 chyba w momencie trafienia. To było dla mnie szokiem naprawdę.
Że u mnie początek jest zajebiście zaskakujący, jakkolwiek to brzmi, bo no tego się totalnie nie spodziewałem, powiem szczerze.
Okej.
Okej, jak to wygląda? Mamy coś takiego, mamy coś takiego.
<clears throat> Moi drodzy, jak wiecie, ja to nie dev, żeby reakcję tak utrzymać dobrze w sobie, jak coś zajebistego trafię.
Co tam? Co trafiłeś? Nie powiesz mi, czy powiesz?
Wow.
Danie myślę, że możemy sobie na spokojnie już odsłonić, bo to nikogo nie obchodzi. Laudrup 8-9, matko, dobra, Brazylię zostawiamy. Jest jeszcze Francja. Zizou w prime, kurde, no nie obraziłbym się, myślę, ale okej, zobaczmy, pójdźmy od dołu. 9. To jest Zizou. To nie, to jest Zizou. Zinedine Zidane! 95! Kurde, co ty gadasz? Przysięgam, jak Bergkamp wróci, nie? Jeśli Bergkamp wróci, nie. O kurwa! Let's go!
So now I gotta say goodbye.